Hej, hej, hej! Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Okej, Ryga padła. A no tak, bo chyba tu był desant albo coś tam się odbili, już nie pamiętam. Natomiast Kair też padł, przed chwilą miałem informację, no bo udało się w końcu Osmanom przekroczyć kanał, no i tutaj też im się udało w miarę przejść. Dość ciekawie, jak widzicie trochę minęło czasu, no bo nic się w sumie większego nie działo. Jak Japonia zaatakowała, tak w sumie widać, Borneo zajęte, Indochiny prawie też już upadły. Na Filipinach tutaj i tutaj się zdesantowali Japończycy, z czego no, stąd nie wyjdą nigdzie. A tutaj... Właśnie, tu jest jeden port, lol. No a tutaj jak widać też im nie idzie. Jak kminię, czy nie przypłynąć tutaj, nie pomóc im, ale no, dość tutaj powiedzmy jest wrogo. Chociaż właśnie rozważam może, żeby tutaj w tą okolicę się udać. Bo tu jak widzicie jest już bezpieczniej. O, i Etiopia zaczęła wygrywać. Haile Selassie. Jak to tam się wymawiało, bo nie pamiętam. Że sobie daje radę. O, a <laughs> Jemen został na wysepce tylko. Okej. Abidu. No. No to przynajmniej wiemy, na czym to wszystko stoi. Widzę, że się Serbowie dalej w górach bronią. Tutaj Macedończycy swoją partyzantkę mają. Kurde, śmiesznie. No, Ukraina widzę też zaczęła się odbijać. Jakoś tam idzie nawet. <clears throat> Może ta Litwa. Czemu ta Litwa Polskę zajmuje? <laughs> Co się stało? Anyway. U nas jeszcze ćwiczą dywizję, kolejne się szkolą, a ja się pochwalę nowym czołgiem, bo klepiemy nowy czołg, nowy pojazd. To bydle. Był drogi, ale jest. To wiele droższy w produkcji, ale o wiele lepszy. No i 10 km na godzinę zasuwa. Ciężarówka, jak pamiętam, zasuwała chyba 12 czy 14 na godzinę, więc szybciej niż piechur, bo i kawaleria, bo kawaleria 6,5, ciężarówki 12 właśnie. A już piechota to 4 km na godzinę tylko. Więc ładnie. Przekminiłem, czy nie zacząć robić w ogóle masowo spadochroniarzy, żeby pozrzucać ich potem na punkty odpowiednie. Czyli wiecie, rzucić tutaj, tutaj na lotnisko, tu, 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 to nie i sobie... To w sumie jakbyśmy z Austrią walczyli. Austrią, Austrią. Austria jest majorem, jak pamiętam. I tylko ona. Mam na myśli z nie Reichspaktu, tylko z Austro-Węgier.
Tak, no im to Ruscy zostali do pokonania i Mongolia. Dlaczego Mongolia? Co się stało? Dobra. Miaszki. A nie, Węgry też. Czyli trzeba by Austrię i Węgry. Dobrze wiedzieć. O, tu jest piąty level, tu jest czwarty level, a tu jest zerowy? What the hell. A poza tym zrobiliśmy Fiata, połączyliśmy te wszystkie firmy. Wyszło na plus nam nawet, muszę przyznać. Szczególnie tam, gdzie w Fiata inwestowałem, tego lotniczego. O, Puerto Rico. Tak, widzę, że wszyscy chcą od nas kupować, dobrze. Puerto Rico w ogóle śmiesznie, że jest u nas. USA wciąż to chce, ale już się chyba pogodziło w zamian za Nową Anglię. No w sumie dla nich lepszy deal, że dostali Nową Anglię niż Puerto Rico. A na wschodzie pomału, pomału Niemcy do przodu. Rumunię już całkowicie rozwalili. No tutaj też już upara kolega Osmana, czyli Egipt. W cudzysłowie oczywiście kolega. A, tak. I ja w tą firmę inwestuję. Bo to jest dobra firma, zauważyłem, dla mnie taka zrównoważona. Ja potrzebuję takiej zrównoważonej, żeby w jedną firmę inwestować, żeby dostawać do jak największej ilości okrętów rzeczy. A no tutaj dostaję do wielu. Okej, no i właśnie. Bo to jest fajne, że nieważne czy to wybiorę, czy to, to potem mogę w tu iść. I nadal będę mógł to. Tak, nadal mogę wszystko z tych. No dobra, czyli jak tu wziąłem to, to jest 5% większe zużycie paliwa i 5% większy zasięg statku. A tutaj jest minus 5% do zużycia paliwa, czyli się wyrówna. Dosłownie. A, wyjdę na plus. To mnie cieszy. No właśnie, tego Fiata połączyliśmy z tych firm <clears throat> dwóch w jedną. Wyszło w sumie bardzo dobrze moim zdaniem. Tak samo To zrobione, tutaj się udało. Jak widzicie, mamy nawet jedną stocznię, bo nie pamiętam, czy to pokazywałem, czy nie, że jedna stocznia jest poza tym, poza mapą jakby tak zwane. No i mamy jeszcze to zrobienia. Jeszcze nam zostanie. A, tutaj autostocznię. Mówiłem, że wezmę. Jak powiedziałem, tak zrobię. Pobudowałem w paru miejscach te autostrady trochę pewnie może, bo przecież będę dostawać autostrady. Dobra. To jest ten dźwięk. Okej, słuchaj. I w tym momencie... No dobra, to wiem, bo w międzyczasie miałem dźwięk ten. To trochę inaczej brzmiało to. I w tym momencie mam wszystko skorowane teoretycznie. No. Bo tam ci skorowali sobie całe Włochy, oprócz Sardynii oczywiście. A ja dostałem ich kory teraz, czyli wszystko w sumie to oni skorowali, lol. Mega wygodna sprawa. O proszę, Aleksandria upada. Dobra. Czas chyba serio szykować się na wojenkę. Idealnie. Pytanie za milion teraz, czy to znikło? Ale mam claimy tu wciąż. A nie, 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 nadal mam. <clears throat> Dobrze. Żądamy Libii. Oddajesz mi albo... Okej. Okej. Sam tego chciałeś, kolego? No oni mają tutaj niby przejście to, ale jak się wyląduje, to oddziela ich to. Nikt z was tutaj nie dostaje żadnego zaproszenia obecnie. Dobra, coś tam zatapiam im z tych... Bardzo dobrze. Kurde, bardzo mały zasięg to ma. W Sardynii jeszcze jak tutaj walczyliśmy w te okolice, to by nie było tak źle. Nie potrzebujemy na razie was do pomocy przy wojnie. Ta seria przymula, więc idziemy bić Osmana. To jest tak stara zasada gier Paradoksu. Ten Osman zawsze jest napakowany jakiś taki. A, właśnie. Olej to. Robisz, kolego, to, bo już wybuchło wcześniej niż myślałem.
Dobra, a ty kolego też. Zamiast tutaj mam zadanie teraz wiele ważniejsze. O, i serio tutaj teraz nie mogę rozstawiać się, mimo że mam tu smutne. Okej. Mam moich okrętów podwodnych, widzę, że nawet daję radę. Ja nie wiem czemu. Dobra, odwrót. Tu mamy naszą prywatną wojnę kolonialną, dlatego do Japończyków nie idziemy się bić. Jeśli nie damy rady początkowo, to wtedy dopiero się, wiecie, tam porządniej. A tu już. Trzeba naprawdę szybko wdrożyć produkcję okrętów podwodnych na masową skalę. Jednak trochę zmiana będzie planu. Okej. Widzę, że chłopaki tutaj to są porządni, powiedzmy. Z jednym ale. Trzeba i tak <laughs> wysiąść tutaj, przejść z buta i załadować się z powrotem na okręt, ponieważ wciąż kanał jest nienaprawiony. Nie wiem jak on tak. Zająłbym sobie sam kanał. Wracaj tu, kolego. Zrobimy z nich Strike Force'a. Zobaczymy, czy i jak to zadziała. No, dobre wieści. Padli, jak tam idzie im? To jeszcze Hawaje jakby padły. Dobra. Trzyma? A, to gówno. Zapomniałem, że oni to tworzą. Wszystko widzę, że już nie. Serio? Oman został zajęty, Muscat został? To się dziwię, że tego Osmani nie zajęli. Serio. O, coś ciekawego może powstać. Daj na podwodne patrole. Ej, co to było za wydarzenie, że padło coś tam?
Nie wiem, coś tam było, że się stało. Oczywiście ja przegapiłem sobie, będę musiał przeczytać potem montując. Ej, bo tu naprawdę się niefajnie zrobiło z tymi Filipinami. Filipiny nie są jakoś super potężne, ale akurat to kupują, więc będzie kiepsko jak padną. No, sorry, ja mam własną wojnę. A ostatnie, co mi jest potrzebne teraz, to żeby chłopaki się wzięli, no, przerzucali. Straciłem 5 samolotów, 2 okręty podwodne, zniszczyli mi 29 samolotów i 9 niszczycieli. I love it. Szybkie usuwanko. A teraz bez strat własnych zatopiłem mi kawał floty. Dobrze, bardzo dobrze. Oj, bardzo dobrze się dzieje w państwie. A pociągi kupują nawet po zawyżonej cenie, bo jestem jedyny, który je sprzedaje, więc ideolo. O tak. Jak flota osmańska wygląda teraz? Zniszczyłem już jej połowę. Super. Dał im jeden battle cruiser. Cruiser to był krążownik liniowy po naszemu, w naszej nomenklaturze. Dobra, ciężki krążownik i 3 lekkie krążowniki, 4 okręty podwodne, 42 niszczyciele. Plus 1, minus 1. Litwa znowu z Ryga skapitulowały, ja nie wiem. I tak się przepychają w to i z powrotem. Dobrze, niech się wykrwawiają. A Transamur pomału do przodu. Prędzej Transamur wejdzie do Moskwy chyba niż kurde Niemcy. Okej. Widzę, że chłopaki sobie zrobili ten swój dżihad magiczny. Nie narzekam, wręcz przeciwnie. Nie, dobra, już myślałem, że się zaraz okaże, że w ogóle nie mają. Ale w sumie część floty może być tak naprawdę gdzieś tutaj, tylko ja o tym nie wiem. Bronić cały świat dookoła, a nie może, póki jest ten kanał chyba uszkodzony. Tak.
W skrócie, wszyscy wychodzą tutaj. Wychodzą ten fragment i lecą dalej, bo i tak wciąż jest najszybsza droga to. No bekowe. Jak tam? O Boże. Mi Filipinami się niedobrze stało. Oficjalnie się zrzekli? No i super. Epi Irlandia w Entencie. Kurde, dołączyli do Ententy i im się to opłaciło. Nowa armia, która pójdzie. Tutaj może... Czekajcie, który marszałek był od czego? Dobra, na razie niech tak będzie. Damy im oczywiście tego typa. Dorzucimy im, myślę, że... O, jest. 12 wszystkich? Całą flotę im zatopiliśmy, tą, która przypłynęła tutaj, super. Ja naprawdę, to jest dobre miejsce, żeby kampić na nich. To, że tam jeszcze te okręty podwodne zostały. Kurde, naprawdę ładnie idzie. No przecież im został ten jeden battle cruiser. No poza krążownikami zostało im 4, 6 tych. Ja na easy się zrobi. Co to jest? Fiat. Fiat? Fiat. Czy co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Muszę zobaczyć, czy się nic nie popsuło. A w tym będzie to wszystko. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. No i kolejny odcinek to jest wielki desant na Osmana. Ejo.